Kurde, ale mi ścina. Dobra. Siema, dzisiaj z Cynamonem robimy 1 na 1 na całym foreście i w montażu się okaże, kto był lepszy.
Dokładnie. Witam, witam was wszystkich. Jestem z KremVR, on jest ze mną, a więc super. Jesteśmy duo i nagrywamy 1v1.
Tak.
Wróciłem do GTAGa po 3 miesiącach albo 4 nawet. A więc
Okej, więc 10 sekund mam na ucieczkę.
zobaczymy, czy jestem tak samo dobry jak wcześniej.
Tak. I mam teraz 10 sekund na ucieczkę i on mnie goni.
No i ja zaczynam. Masz
Dobra, czas.
10 sekund czy 5?
10.
Na ucieczkę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go!
O kurde, ale żem teraz zrobił.
Nienawidzę być tagerem i robić te jumpy.
Nie wiem, gdzie jest cynamon totalnie.
Wszedłeś na dół. Najgorsze, co mógłbyś zrobić, to.
No bo mi się spadło, dobra. Okej, teraz ja gonię cynamona, więc cynamon ma 10 sekund na ucieczkę, to jest start. 4, 6. Dobra, lecę. Widzę go. Ojoj.
No co to jest?
Wygrał to. Tak coś czuję. Dobra.
GG.
Tu macie gdzieś, tu macie mój czas. I tu macie czas cynamona. I w montażu się okaże, kto wygrał. Ja obstawiam, że raczej cynamon wygrał. Ale no nie wiem, dobra.
Do widzenia.